Okej, moi drodzy, dopiero co przeszedł hype po drugim sezonie tysiąc sześćset siedemdziesiąt, a do naszych kin trafia w ten weekend film od jednego z twórców, reżysera kilku odcinków obu sezonów, który podbił serca publiczności na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Dzisiaj pogadamy o tym, czy warto iść na najnowszą polską komedię do kin. LARP. Miłość, trolle i inne questy. To najnowszy film napisany i wyreżyserowany przez pana Kordiana Kądzielę, który opowiada nam historię niejakiego Sergiusza, czyli granego przez Filipa Zarębę nerda, który uwielbia wraz ze znajomymi bawić się w larping, ale w tym czasie w szkole pojawia się nowa dziewczyna, Helena, grana przez Martynę Byczkowską, która miesza w jego życiu. I tak, moi drodzy, to był mój chyba ulubiony seans na tegorocznym festiwalu polskich filmów fabularnych w Gdyni. Może właśnie dlatego, że była to durna komedia z serduchem w odpowiednim miejscu. I moim zdaniem przede wszystkim jest to udana produkcja, to znaczy pan Kądziela tutaj robi, w mojej opinii, lepszą robotę niż przy drugim sezonie tysiąc sześćset siedemdziesiąt, to znaczy jest tutaj dużo więcej działających żartów, żartów słownych, w sensie, wiecie, dialogi, z których wynika coś śmiesznego, ale także sytuacyjnych, montażowych i reżyserskich. Są na przykład bardzo proste, ale jakże durno śmieszne. Wstawki na samym początku, gdy bohaterowie są przedstawiani poprzez narrację, że to jest Stefan. Stefan lubi jeździć na rowerze i Stefan w tym czasie robi udawaną stopklatkę. Jest takie głupoty, takie zaczerpnięte z parodii czy z e, absurdalnych komedii, jakichś nagich broni i tak dalej. Tego typu zagrywek jest bardzo dużo na metr kwadratowy, więc widać, że ten film od początku bombarduje, hej, to ma być śmieszne, ma być durne, trochę takie tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Moim zdaniem robi to lepiej niż drugi sezon, więc ja po prostu bardzo dobrze się na tym filmie bawiłem, to znaczy cały czas się śmiałem. Oczywiście jest to jedna z historii, która, jeśli miałbym przejść do minusów filmu, żeby tak troszeczkę, wiecie, na zmianę, jest oczywista i jest to kalka wszystkiego, co widzieliśmy w kinie amerykańskim, jeśli chodzi o coming of age. No wiecie, chłopak w szkole, który jest klasycznym amerykańskim nerdem, którego zajawka na ten larping jest ciężka do zrozumienia dla szczególnie starszych ludzi w jego otoczeniu, takich jak na przykład fantastyczna rola ojca granego przez Andrzeja Konopkę, czy jeśli chodzi o jakąś tam dyrektorkę szkoły, czy coś takiego. I wiecie, widzieliśmy tą historię milion, milion razy, tak samo ten wątek z dziewczyną, e, która troszeczkę wchodzi klinem między niego a paczkę znajomych. No znowu, no wszystkie jakieś takie Stranger Thingsowo coming of age e, historie tego typu miały te wątki mniej więcej tak samo poprowadzone, także film w ogóle nie zaskakuje tym. Natomiast też uważam, że nie musi, albo gdyby był oryginalny, to mógł być rewelacyjny, a uważam, że jest zaledwie dobry, ale to i tak jak najbardziej mi wystarcza, ponieważ byłem na polskiej komedii, która mnie rozśmieszyła, która też oczywiście w bardzo ciekawy sposób wykorzystuje tytułowy LARPing. Widać, że pan Kądziela tutaj ma jakąś personalną pasję. Widziałem na Filmwebie, że w dwa tysiące czternastym roku robił jakiegoś shorta o tym samym tytule, Zdaje się, że po prostu taką pierwotną wersję tej historii, że ten film jest rozwinięciem już z możliwościami budżetowymi idei, którą miał dziesięć lat temu ponad. I bardzo spoko. LARPing w tym filmie jest nie tylko ciekawy sam w sobie jako mechanizm niezrozumiałych nastolatków, które są nerdami, ale to dobrze, bo mają jakąś pasję, no bo wiadomo, że o to chodzi w tym filmie. Ale też larp jest pokazany z dużą miłością i Kądziela bawi się budowanie tych scen tak, jakbyśmy byli w wyobraźni naszych bohaterów, więc parokrotnie w filmie uczestniczymy praktycznie w e, akcji fantasy, co uważam, że jest całkiem fajne, bo bez żadnych niedopowiedzeń pokazuje nam, co ci ludzie, co się w to bawią, w tym widzą. Przy okazji bawi się on też troszkę stricte filmowo mówiąc, ile mamy e, jakby filmów czy seriali fantasy w polskim kinie. Niedużo. I oczywiście te e, wstawki tutaj nie są jakieś rozległe i długie, nie mamy tutaj, prawda, Władcy Pierścieni zrobionego, ale przez te parę minut na ekranie dzieją się całkiem dobrze pokazane technicznie rzeczy ze, ze świata fantasy, które jednocześnie współgrają z historią, no bo każdy z bohaterów ma jakąś jeszcze swoją tam stawkę, z kim tam się pokłócił, kogo chce poderwać i tak dalej. Oczywiście te relacje rodzinne też tutaj są bardzo klasyczne, to znaczy obserwujemy bohatera z rodziny, w której nie ma matki, ponieważ uległa wypadkowi i ojciec ma po prostu problemy z synami. Stara się jak może, ale wiadomo, eh, nie jest łatwo. Jest to dosyć uniwersalne, myślę, że działające, myślę, że tutaj świetnie aktorzy wywiązali się ze swoich ról, ponieważ pan Konopka jako ten właśnie przejęty ojciec, ale wiecie, nie ogarniający po prostu życia dzieciaka, szczególnie jeśli chodzi o ten larping i tak dalej, ze względu na pokoleniowe różnice, myślę, że oddaje to super. Filip Zaręba w głównej roli jest idealnym castingiem, to znaczy no po prostu idealnie się nadaje do takiego uroczego, pierdołowatego, nerdowatego dzieciaka, który wiecie, jakby trochę jak zbity pies kręci się po tym filmie i po prostu chciałby sobie coś tam robić w życiu, a nie wszyscy mu dają i ciągle coś, jakiś, prawda, wiatr w oczy i tak dalej. Także myślę, że casting był super, wszyscy po kolei grali super. Najmniej ciekawą i wykorzystaną jest, w sensie w sensowny sposób w scenariuszu jest bohaterka grana przez Byczkowską, czyli ta Helena, która jest nowa w szkole. Parę rzeczy naokoło niej, scenariuszowo mówiąc, wydało mi się durnych. Nie tylko, że oczywistych, jeśli chodzi o budowanie konfliktu z głównym bohaterem, ale no wręcz durnych. Ale dobra, to już się czepiam, ponieważ myślę, że ten film nie można go brać w pełni na serio, nie można, wiecie, rozkminiać go jako nie wiadomo jak skomplikowanego dramatu, gdzie tam wszystko musi się ładnie dopiąć, ponieważ co chwilę jesteśmy bombardowani humorem, śmiesznymi wstawkami, durnymi żartami i na przykład drugoplanowymi postaciami, takimi jak Bartłomiej Topa tutaj. <laughs> W każdym razie przypomina on trochę postać e, Lockharta, granego przez Kennetha Branagh z Harry'ego Pottera i Komnaty Tajemnic.
Jest to, wiecie, coś tego typu i omówmy się, Bartłomiej Topa ostatnio, między innymi dzięki tysiąc sześćset siedemdziesiąt, absolutnie po prostu kradnie dla mnie wszystko, co w polskim kinie, jeśli chodzi o komedię, klasa. I tutaj nie ma go tak dużo, jakby się chciało, biorąc pod uwagę, że nawet jest na niektórych plakatach. To jest drugoplanowa postać, która ma tam z dwie sekwencje, powiedzmy, w tym filmie. Natomiast jak jest na ekranie, kurwa, kradnie to. To są takie momenty, gdzie mówię więcej, kądziela więcej. Więcej właśnie takiego durnego, śmiesznego, abstrakcyjnego humoru, dziwacznych bohaterów. Mniej tego dramatu, który jest po prostu kalką historii, które znam ze Stanów. Więcej takiego oryginalnego czegoś i więcej zabawy dla aktorów. Gdy w tym filmie ci aktorzy mogli się pobawić różnymi pomysłami, sekwencjami, tak jak właśnie Topa swoją postacią, to ten film żył. To po prostu żyło. Także ogólnie ode mnie bardzo pozytywne zaskoczenie. Jednego tylko nie wybaczę. Czemu został zmarnowany ten żart? Gdy postać ojca, czyli pan Andrzej Konopka, idzie z synem do szkoły, ponieważ dyrektorka go wezwała. To żaden spoiler, nie? To jest jakaś tam jedna scena w filmie. I on jest e, myśliwym, chciałem powiedzieć łowczym. I on jest myśliwym i ubrał się w taki klasyczny strój, nie mam nazewnictwa, ale taką specyficzną czapeczkę, coś. I byłem przekonany, że padnie żart od naszego bohatera typu i ty mi mówisz, że to ja się dziwnie przebieram w lesie? Nie, nie padło. Nie, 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 nie. Tak, tak, jak zobaczyłem tą scenę, to mówię, okej, to musi się wydarzyć. Po prostu to był dla mnie w mojej głowie pewnik. Eh, no, może to tylko ja. W każdym razie jestem naprawdę oczarowany tym filmem. Prosta, durna zabawa z serduszkiem, z momentami, które jakby na poziomie relacji i emocji też działają, ale dla mnie to jednak była przede wszystkim przyjemna komedia. Chociaż to, że larp, LARPing, czyli live action role playing, tak, dobrze mówię? Jest tutaj pokazany z szacunkiem i wiadomo, częścią fabuły jest to, że starsza ekipa w filmie, powiedzmy, nie ogarnia tego, co tam młodzież się bawi, co oni tam biegają po tym lesie przebrani, o co tu kurwa chodzi, nie? Ale myślę, że film to pokazuje w taki sposób, że już po obejrzeniu można jakoś załapać, e, czemu to mogłoby być fajne i że chodzi tu głównie o kreatywność i świat naszej imaginacji, który troszeczkę się jednak urzeczywistnia, tak? To jest ta różnica między jakimś D and D, że siedzimy na kartce papieru i sobie wyobrażamy, a tym, że dosłownie jesteśmy za coś przebrani i coś fizycznie robimy, więc wydaje mi się to bardzo ciekawe. Nie wiem, jak LARPing w Polsce się ma, ale po obejrzeniu tego filmu myślę, że spokojnie mógłbym się w coś pobawić. To znaczy się, wygląda to naprawdę zachęcająco. Także tak, w Polsce to chyba więcej jest jakiejś rekonstrukcji, typu jakiś tam pod Grunwaldem wojskowych i tak dalej. Tak mi się wydaje, ale mogę się mylić i na pewno ktoś z was, kto się właśnie w LARPing bawi, teraz mi napisze w komentarzach: stary, dopiero co mieliśmy, prawda, zebranie na sto tysięcy ludzi i tak dalej, więc czekam na taki komentarz, jak macie jakieś filmiki, czy tam gdzie rzucić okiem, chętnie sprawdzę. A LARP, miłość, trolle i inne questy?
No, trochę ciężko zapamiętać, dostanie ode mnie siódemeczkę. Gdyby był mocniejszy fabularnie i mniej odtwórczy, jeśli chodzi o prowadzenie wątków, ocena byłaby wyższa, ale przede wszystkim dla mnie działał humor, także pana, panu Kądzieli gratuluję, bo e, nie jest to łatwe, szczególnie, że nawet na ostatni sezon tysiąc sześćset siedemdziesiąt narzekałem pod tym względem, więc hej, jak dla mnie larp jest lepszy. Mm. Czekam na wasze opinie, jak wam podeszło, jak już będziecie mieć okazję obejrzeć, dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.